Zalegające śmieci, niejasne informacje w ulotkach i brudne pojemniki na odpady. To tylko kilka z zarzutów, które w swoim liście do firm zajmujących się wywozem śmieci w mieście ujął jeden z mieszkańców Piły. Problem jest jego zdaniem także z wywozem odpadów wielkogabarytowych, których hałdy spotykane są niemal na każdym osiedlowym śmietnisku.
Jeżeli ktoś na przykład chciałby zaplanować sobie jakieś tam kupno mebli, tak, to okazuje się, że musi właściwie patrzeć na harmonogram, kiedy te meble, kiedy są wywożone te ponadgabaryty i w tym momencie sobie zaplanować, że ja sobie wtedy kupię szafę na przykład, bo ją będę mógł wystawić, tak? No to jest takie trochę, nie jest to rozwiązane.
Według Krzysztofa Lawendy problemem są nie tylko meble. W dotychczasowej ulotce Związku Międzygminnego Pilski Region Gospodarki Odpadami Komunalnymi widniała informacja, że odpady takie jak na przykład gruz z budowy można zdać do firmy zajmującej się wywozem śmieci w mieście. Problemem jest także termin odbioru zwykłych odpadów.
Uważam, że za rzadko. Bardzo często, bo ja mieszkam naprzeciwko i szczególnie zimą mam taki piękny widok z okna, czyli kupa, powiem tak brzydko, papierów, butelek bardzo dużo. Uważam, że za rzadko.
Nie jest źle, jest więcej pojemników, nie? No i ludzie chyba starają się segregować śmieci.
Nie mam żadnych zastrzeżeń. Śmieci wyrzucam tak tam, gdzie trzeba.
Okazuje się jednak, że pomimo dobrej woli mieszkańców informacje związane z tym, co i gdzie można wyrzucać, są niejasne i nie są umieszczane na śmietnikach, a w niedostępnym dla wszystkich internecie. I choć na przykład bioodpady są wyrzucane do właściwego pojemnika, to są one przenoszone w plastikowych torbach, które wraz z ich zawartością trafiają do kontenera na bioodpady. Odpowiedzi na zarzucane nieprawidłowości szukaliśmy zarówno w PRGOK, jak i w firmie Eneris Surowce Altvater Piła. Pomimo trzydniowych prób umówienia się na rozmowę, tylko Eneris podjął się wyrażenia swojego stanowiska w tej sprawie.
Altvater Piła działa na podstawie umowy zawartej ze Związkiem Międzygminnym Pilski Region Gospodarki Odpadami Komunalnymi, który jest organizatorem systemu, dbającym zarówno o jakość obsługi mieszkańców, jak i o koszty. Z tego powodu PRGOK jest wyłącznym adresatem skierowanych pytań. Możemy się cieszyć, że lata wielopoziomowej edukacji ekologicznej spowodowały, że rośnie grupa osób, dla których jest tematem ważnym problematyka odbioru i zagospodarowania odpadów.
Niestety nam nie udało się spotkać z przedstawicielem PRGOiK. Otrzymaliśmy tylko odpowiedź drogą mailową. Związek po interwencji mieszkańca ulicy Mickiewicza sprostował informację, jakie odpady można aktualnie we własnym zakresie przywozić do tymczasowych punktów gromadzenia odpadów. Dodał także, że pozostawienie odpadów wielkogabarytowych poza terminami zbiórki jest wykroczeniem zagrożonym karą grzywny. Przypomniał, że segregowane śmieci są wywożone taniej niż te wrzucane do ogólnego kubła. Krzysztofa Lawendę nie uspokoiła ta odpowiedź. Do PRGOiK wpłynęła kolejna skarga dotycząca zalegających już kilka tygodni worków z gałęziami. Związek zapewnił, że sprawa zostanie załatwiona. Nie odpowiedział jednak, dlaczego odpady nie zostały odebrane wcześniej.